Dzień dobry. Witam wszystkich gorąco i serdecznie. Dziś mamy 1 marca, bardzo słoneczną pogodę. Postanowiliśmy się wybrać nad Wartę. No też z ciekawości, bo przyszedł do nas nowo zakupiony sprzęt. To jest wędka firmy Mikado Progressive o długości 2,75, o wyrzucie CW od 2 do 10 gramów. No i ciekawi mnie to. Ja ogólnie ten początek roku no chciałem połazić trochę za kleniem. Zobaczyć, czy uda mi się wyciągnąć klenia. Nigdy w życiu też klenia nie złowiłem. Tu dzięki Mateuszowi z kanału Wędkarski Eiber ustawiliśmy do mnie sprzęt. Wędkę już opisałem Wam. Kołowrotek jest to Shimano Stradic o rozmiarze 250. Na nim jest nawinięta plecionka 0,6, także bardzo, bardzo cieniutka. Do tego woblerek, który nie przekracza 5 cm. Powiem Wam tak, nigdy tak lekko nie łowiłem. Już wykonałem parę rzutów. No zupełnie inaczej to wygląda niż łowi się tak na ciężko. Wędka jest bardzo czuła. Wydaje mi się, że jak ryba uderzy na tej wędce, to no, będzie niesamowity efekt. Bardzo pięknie jest nad Wartą teraz, choć mało miejsc jest tutaj, żeby można sobie było wejść, bo Warta się podniosła i pozalewała tutaj znane mi już tutaj te główki. Celowo też wybraliśmy to miejsce tutaj, Czeszewo. Po pierwsze, jak zawsze, mało czasu mieliśmy. Po drugie, wiedziałem, czego się spodziewać przy tym poziomie wody tutaj. Wydaje mi się też, że jak tak woda się podnosi, to ta ryba powinna tutaj bliżej brzegów sobie tak przypływać. Jak będzie jakiekolwiek branie, nawet małego okonia, to bardzo będę się cieszył, bo naprawdę dla mnie przedwiośnie to zawsze była najtrudniejsza pora roku do wędkowania. Mimo że jest tak ślicznie. O, tu mam taką wysepkę. Oj, przydałyby się spodniobuty. No, bardzo czuję, jak ją tutaj prąd zamiata na czubku. Ciekawe, jak się rybkę ciągnie na tej wędce.
Ale bym chciał pierwszego klenia złowić. No, ale pierwszego dnia, gdybym złowił klenia, no, to nie wiem, czy to by się nie stało trochę nudne, nie? Dobra, przejdziemy sobie na kolejną główkę. Zobaczymy, czy tam będzie lepsze dojście. Fajnie się w ogóle tą wędkę trzyma. Łowiąc na takie ciężkie wędki, nie mając w ogóle doświadczenia ani styczności z takim lekkim spinningiem, no to zupełnie inaczej to wygląda, nie? Tu uważam, że jest fajne miejsce, ale bardzo dużo jest trzcin zatopionych i mogę tutaj zrywać. A tutaj sobie wejdę tam na skraj tej klatki i tu sobie rzucę parę razy. Spłoszyłem rybę, szedłem za głośno. Ale widzicie? Szedłem za głośno, widziałem rybę. Pięknie. Czyli one tu w tych klatkach gdzieś tam się chowają, te rybki. O. Dobra, idziemy dalej. Tu jest bardzo dużo zaczepów, nie? One i tak będą te zaczepy, ale tu jest wyjątkowo dużo. Idziemy na tą pierwszą główkę. Dobra, zobaczymy tu. No powiem wam, że tutaj o tej klatce to zimą myślałem, nie? Że mówię, to będzie idealne miejsce tutaj. Ale widzę, że kręci bardzo mocno tutaj ten nurt. Nurt taki wsteczny jest, także może nie do końca fajnie tu jest. Dobra, idziemy dalej. Trudno mi zlokalizować, gdzie kleń może być o tej porze roku. Ale ja się tego dowiem. <laughs> Ja się tego dowiem na swojej skórze, także jak macie jakieś wiadomości, jakieś informacje, gdzie powinienem szukać takiego klenia na rzece, to śmiało piszcie w komentarzach. Zawsze to będzie dla mnie jakaś podpowiedź. Chociaż ja sobie go wypracuję. Na pewno sobie go wypracuję.
Tu mam kolejną taką zatoczkę, klatkę i powiem wam, że nawet widzę, jak rybka się tu chyba spławiła. Teraz założę gumkę. Takie cudo. W tamtym roku na taką właśnie gumeczkę udało mi się na przedwiośniu brzanę złowić bardzo dużo. Także zobaczę sobie trochę na gumkach, jak to będzie wyglądać. Ja strasznie lubię, strasznie lubię łowić właśnie na gumki. A gumą można dużo dalej pocisnąć. Ten woblerek, którego używałem wcześniej, on miał tak ze 3 gramy. Główka tutaj jigowa na tej gumie ma 5 gram. Ale guma też jest bardziej opływowa, nie ma tych kotwic, także ona dużo dalej poleci. Nie wiem, czy guma to dobra przynęta na tą porę roku, na klenia, ale na pewno jest mniej kosztowna niż wobler. Chociaż niektóre gumy są też bardzo drogie. Ale to już ta bardziej szczupakowa. Te małe gumki są bardzo tanie. Może się okoń skusi. Też fajnie, nie? Łatwo się zniechęcić o tej porze roku. Ja jestem w sumie drugi raz w tym roku. <laughs> Ja jestem zachwycony, taka pogoda to... Ale wydaje mi się, że łatwo się zniechęcić, nie? Wiecie, jak tu się nic nie dzieje. Jeszcze raz, to samo miejsce. Jeszcze w tym roku ryby nie złowiłem. Teraz wam chciałem pokazać tutaj moje skarby na tego klenia. Tu mam obrotóweczki, za chwilę jednej użyję. W rozmiarze sobie założę dwa. Dwójki najlepiej mi na tej wędce latają. To jest osa, smużaczek, tak to wygląda. Czyli to po powierzchni chodzi, nie? Nie będę tego dzisiaj używał, bo uważam, że rybka jeszcze jest trochę głębiej. Chociaż przy tak słonecznej pogodzie może by się coś tam skusiło. Tu już mam w takim totalnie naturalnym kolorze. No bardzo pięknie wyglądają i wydaje mi się, że to będzie prowokowało klenia, będzie to nieźle prowokowało, jak się troszeczkę cieplej zrobi. Tu mam takie chrząszcze. O, tu mam takiego mniejszego chrząszcza.
Tu też mam coś takiego malutkiego, no to jest w ogóle... Ja mam tak zdrętwiałe łapska, że trudno mi się to zakłada wszystko. Nie wiem, jak długo moja cierpliwość pozwoli na takie wędkowanie. A pewnie człowiek się podbuduje, jak pierwszego klenia złowi. Pewnie się bardzo podbuduje, no i wtedy może się bardziej przekona do takich rzeczy. Bardzo mi się spodobała ta kolorystyka i dlatego to mam. Także tak jak powiedziałem, założymy sobie dwójeczkę czerwoną. Meps, dwójka. Może się jakiś okonek, a kleń, no to już w ogóle byłaby radość. Ale to nie takie hop. No, może mi się tutaj uda wejść koło tego drzewa. Pogoda jest znakomita. To w ogóle w tym o rybę nie chodzi. Dobra, tu mam możliwość, że mogę sobie wejść. Pierwszy rzut obrotóweczką. Co to? No dobra, to kończymy już dzisiaj. Z 2 godzinki byliśmy, piękne słońce. Wydaje mi się, że to się dopiero wszystko zacznie. <laughs> Pierwsze koty za płoty. No chciałbym rybę złowić na tą wędkę, zobaczyć, jak ona będzie się sprawować, bo wydaje mi się, że każdy ruch ryby, każde dotknięcie na tej wędce będzie to wszystko czuć, nie? Będzie czuć to w ręce, nie? To przedwiośnie, no chciałbym się wstrzelić w nie, w jakąś rybą. Kleniem oczywiście. <laughs> Ale zobaczymy, jak to będzie. No dobra, to my uciekamy. Do usłyszenia. Hej.